Dzisiaj już po raz kolejny pokazujemy strażakom Tesla i oglądałem sobie, żeby nauczyć się, co zrobić w przypadku wypadku, pożaru i tak dalej. Mamy tutaj SK, Sergiusz przyjechał X-em i Bartek jeszcze z EV Repair Garage przyjechał trójką. I teraz właśnie sobie omawiamy każdy samochód i strażacy później, przyszli strażacy i obecni strażacy będą sobie oglądali pod kątem bezpieczeństwa, czyli co zrobić w przypadku pożaru, czy na przykład zgniecenia, jak tutaj unikać na przykład elementów, gdzie są poduszki powietrzne, czy jakieś inne siłowniki, tak żeby w odpowiednich miejscach rozcinać. I właśnie to tutaj dzisiaj na przykładzie dwóch samochodów pokazujemy, a szczególnie Model X jest ciekawy, bo to jest dosyć nietypowy samochód i on nie jest tak łatwy w obejściu w razie wypadku, tak jak Tesla Model S, bo no te drzwi jednak są dosyć skomplikowaną konstrukcją i trzeba wiedzieć, jak w razie wypadku, na przykład dachowania takiego samochodu, jak do nich odpowiednio podejść, żeby nie robić większych szkód.
Wprowadzane te kontaktory, tak?
Jeżeli chodzi o Teslę, fiuza pirotechniczna jest od samego początku, czyli z pierwszym modelem Tesli były... Wiesz co, no...
Klamki się tak otworzą?
Nie, niekoniecznie. To już są sprawy, które dzieją się jakby, no nie tyle że losowo, ale w zależności od tego, jak...
Koniec, Sergiusz jeszcze pokaże standardowo Tesla Show. Zobaczcie, ile strażaków przyszłych, którzy będą nas ratować.
Chodzisz od samochodu, naciskasz jeden raz. W górę otwierają się szyby. Dziwne, że tylnie się nie otworzyły. Tego jeszcze nie było.
Zobaczcie, jaki klimat. Mega lubię tych ludzi, naprawdę wielki szacunek, że tak się poświęcają dla innych.